Powiem wam szczerze, że trochę mam dość. Kolejny raz odwzorowywania meczu, tylko dlatego, że ta gra nie funkcjonuje tak, jak funkcjonować powinna. Ale tak jak widzicie, jesteśmy mniej więcej w takiej samej sytuacji, w jakiej byliśmy wtedy. Nie mam pojęcia, jak to dokładnie wygląda. Och. <laughs> Co zrobił Brahim Dobra, koniec. Jakby myślałem, że może jednak temu PSG uda się wrócić z tej opłakanej sytuacji, ale nie. Brahim Traore jakby top 1 obrońców na świecie. Rewelacyjnie to zrobił. No jak sami widzicie, jeszcze podwyższył Boadu prowadzenie, bo tak, odzwierciedliłem wtedy też ten Boadu strzelił bramkę, tak jak to już robiłem kilka razy w tej serii, tak niestety teraz też to zrobić musiałem. Siaka Cissé stracił jednak tę piłkę na rzecz Florentino, a ja z tego co widzę, to tutaj nasza obrona w ogóle nie ma zamiaru jakby się ustawiać. Teraz Brahim Traore, dobra interwencja, ale Moro chce strzelić trzecią bramkę. Broni Tivadar Guliasz, 90. minuta. Drodzy widzowie, Barinaga wybija piłkę byle dalej od własnej bramki i teraz możemy oficjalnie rozpocząć. Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście, albo nie oczywiście, ale z tej strony n3jxiom, a to kolejny odcinek degradacji PSG na kanale n3jxiom Games. Miejmy nadzieję, że dzisiaj licznik błędów i wyrzuceń z gry będzie wynosił okrągłe 0. Na samym starcie oczywiście przypominam dla wszystkich oglądających i regularnie śledzących serię o zostawieniu tutaj kciuka w górę, a my... Co? Niby dlaczego Luvumbo ma kontuzję? I to jaką? Jaką kontuzję? Mamy jakieś info? Tomasz Kopawryj ma trochę zmniejszyć nakładaną presję na skład, bo to zespół, który ostatnio nie może znaleźć swojej formy. No jest to prawda. Ej, halo! Na ile? Czajkowski jednak nie zmieni barw, bo nie dogadał się oczywiście z Zagłębiem Lubin. Pff. No to niezłe odwzorowanie meczu. Ni stąd, ni zowąd z dupy kontuzja Zito Luvumbo. Na 2 miesiące wypada Angolczyk. Zwichnięcie barku, przez co będzie niezdolny do gry przez mniej więcej 2 miesiące. Aha, to fajnie. Bardzo fajnie, że w momencie, w którym właśnie mówiliśmy w tym ostatnim odcinku, że ej, duet Valdimarsson, Zito Luvumbo to super się sprawdza. To naprawdę robi kapitalną robotę. To działa w końcu. No to jakby równowaga we wszechświecie musi zostać zachowana i jeden z tych naszych najważniejszych zawodników kontuzjowany być musi. Nadal jest kontuzjowany jeszcze Presnel Kimpembe, chociaż w tym momencie jest to już taka nieznaczna kontuzja, ale teraz dołączył do tego tercetu wielkiego, bo wcześniej to był Zaire Emery, Kimpembe. No to teraz dołączył tutaj jeszcze Luvumbo, chociaż pamiętajmy, że Guido Romano też był kontuzjowany, że Bouchet był kontuzjowany, czy Thierry Bamba był kontuzjowany? Muszę to wypluć, pfu, ale mam nadzieję, że nie był i że nie będzie. Natomiast Valdi.
Ty masz... Jak to wygląda sytuacja z tygodniówką? Nie no, Waldi, od razu lecimy. Ja chcę przedłużyć kontrakt z Valdimarsonem. Ja chcę mu rzucić 40, może 50, ja chcę mu rzucić 4 dychy. Waldi, proszę bardzo, zlecamy przedłużenie i ja chcę tobie rzucić 39. Proszę bardzo, on się zgadza na 39. Chcę, żeby on wiedział, że jest dla nas istotnym elementem. Więc proszę bardzo, kontrakt z Valdimarsonem przedłużony, jesteśmy wszyscy zadowoleni. No, ale taka, a nie inna sytuacja to, że wypada nam teraz kolejny zawodnik z drużyny, tym razem napastnik, powoduje, że my musimy znowu rotować składem. I to jest coś nieprawdopodobnego, drodzy widzowie. Ale ci wszyscy, i to jest niesamowite, że te całe nasze dywagacje dotyczące tego, czy z Luvumbo zrobić środkowego pomocnika ofensywnego, czy nie, czy przerobić go na skrzydło, w tym momencie idą do wora, a wór oczywiście wszyscy dobrze wiemy, gdzie idzie, bo jakby to nie ma sensu. To nie ma w tym momencie sensu. Toure wraca do wyjściowego składu, Zaire Emery, Mercier nadal po tej kontuzji dojść do siebie nie może z jakiegoś dziwnego i tylko sobie znanego powodu. Presnel Kimpembe, ale mam nadzieję, że na następne spotkanie już Presnel Kimpembe wykurowany będzie. No liczę na to, więc teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko tutaj ustawić ten skład. Mogę wybrać ten jako aktywny, a tego... O, dobrze, udało mi się w końcu wybrać ten jako aktywny, chociaż wcześniej tego zrobić nie mogłem. Kiedy my gramy kolejny mecz? Za 5 dni. Za 5 dni gramy. PSG jest aktualnie szóste w fazie ligowej Ligi Europy. Mamy tutaj jakieś aktualizacje roli co do Musiała, co do innych zawodników, ale nas to w tym momencie jakoś specjalnie nie interesuje, z tego względu, że my potwierdziliśmy transfery tych zawodników, których potwierdzić mieliśmy. Powiem wam, że po tego Tivadara Guliasza na krótkie wypożyczenie zgłaszają się zespoły, które są za mocne, w których wydaje mi się, że Węgier grać nie będzie. Ja bardzo bym chciał na przykład, żeby manualnie mógł zaproponować jakiejś drużynie mojego zawodnika na wypożyczenie i wtedy od razu wjeżdżam do Legii na przykład. Do Legii i słuchajcie, tu jest taki fajny Węgier, weźcie go. Wiem, co potrafisz, a ja mu powiem mu, że wiem, co potrafię, bo nie będę mu mówił, że spoko, mordo, nieważne, że wraca Presnel Kimpembe, ty i tak będziesz grał. Oczywiście, że Presnel Kimpembe otrzyma opaskę kapitańską, jeżeli, podkreślam, jeżeli tylko już może grać. Ale tak, drodzy widzowie, wrócił 33-letni Presnel Kimpembe, wstał. Naprawdę wstał. I zagrał dużo, w sensie dużo opuścił, dzięki temu zagrał dużo, chciałem to powiedzieć. Zagrał bardzo dużo spotkań, między innymi Tivadar Guliasz, ale Bitshiabu, no ogółem ta cała rotacja tutaj działała naprawdę, naprawdę sympatycznie. Myślę, że faktycznie w tych dośrodkowywaniach mógłby tam być Guido Romano z drugiej strony ustawiony. No a reszta to mi się podoba, tak jak jest to poustawiane. Ewentualnie, wiecie co, zarzuty karne, ja bym chyba dał tutaj mimo wszystko Valdimarsona na rzuty karne. I proszę bardzo, zapisujemy zmianę w tym składzie. Wielki powrót Presnela Kimpembe po kontuzji. To jest informacja, mam wrażenie, bardzo pozytywna. No i teraz Hermannstadt.
Nie możemy z nimi przegrać. Nie ma innej możliwości, tym bardziej po powrocie Presnela Kimpembe tutaj nie ma innej możliwości, jak tylko zgarnięcie pewnych 3 punktów. Gramy u siebie, gramy na swoim terenie. Musimy teraz zmotywować nasz zespół.
Okay, guys, we're ready to start taking some questions now.
Kogo zmotywować, tego zmotywować. W większości tutaj musimy umniejszyć trochę ich występom. A może nauczyć trzeba pokory Guido Romano. Proszę bardzo. Status Guido Romano, pokory nauczony. No dobrze, niech będzie i tak.
That's all the time we got today. Thank you.
I teraz przechodzimy do kolejnego tego ligowego starcia. Która to jest kolejka? Szósta? Tak, to jest szósta kolejka. PSG do tej pory ma 4 zwycięstwa i jedną porażkę. Ma 12 punktów i do liderującego Napoli tracimy no 3 punkty. Przed nami Lille, Newcastle, Chelsea, Braga i Napoli, więc też się zaczęła klarować ta czołóweczka Ligi Europy i jest naprawdę mocna, trzeba powiedzieć to wprost. A zatem Presnel Kimpembe, El Shadali Bitshiabu, Barinaga, Perez, Zaire Emery, Mercier, Toure, Bouchet, Bamba, Valdimarsson. Takim składem szybko symulujemy to spotkanie z Hermannstadt, z którym to niepewnie, ale wygrywamy 2-1. Warren Zaire Emery i Juan Barinaga dają nam bramki, natomiast Isaak Toure zagrał w tym meczu, wchodząc z ławki rezerwowych za El Shadaliego Bitshiabu. Dobry powrót Presnela Kimpembe do wyjściowego składu w roli kapitana. Cieszy mnie to bardzo, cieszą mnie kolejne 3 punkty, bo my grając też z tymi słabszymi zespołami, zwłaszcza w tej fazie ligowej, musimy punktować. Kto nam jeszcze został w fazie ligowej Ligi Europy, bo o ile dobrze kojarzę, to w Lidze Europy mamy jednak 8 spotkań, to w Lidze Konferencji jest 6. Tak, mamy Lask oraz Rangers. Do Lasku to my w ogóle sprzedaliśmy jednego z naszych zawodników, więc to będzie interesujące. Interesujący również będzie pojedynek z Lens. Wracamy do starć francuskich. Pojedynek na szczycie Ligi Francuskiej, chociaż PSG w Lidze Francuskiej w głębokim kryzysie. Przegrana z rzędu z Monaco. A to nie z rzędu. Przepraszam. No ale dobrze, no tak czy siak, na przestrzeni niecałego miesiąca przegrana z Strasburgiem, z Marsylią oraz z Monaco. Czyli 3 porażki, które kosztowały nas spadek na miejsce czwarte z pierwszego miejsca. My byliśmy tutaj pewnym liderem, mieliśmy sporą przewagę nad resztą stawki, więc trzeba brać poprawkę na to, że mogą się tutaj wydarzyć jeszcze rzeczy straszne. Natomiast teraz ja chciałbym jeszcze zobaczyć jedną rzecz, mianowicie u nas w tym wyszukiwaniu zawodników, a raczej w naszej liście. Czemu nie mogę do tego przełączyć? O, teraz mogę przełączyć. W naszej liście życzeń chciałbym zweryfikować, jak aktualnie wygląda forma na przykład piłkarzy, którzy zostali od nas sprzedani. Ilias Husni w Sportingu Braga ma 80 punktów overalla, Joram Zagłe w Sewilli 80, Sherendur 80 w Genoi i ten Sherendur to w ogóle, kurczę, jeżeli którykolwiek z tych zawodników, których mieliśmy, a odeszli, miałby do nas wrócić, to myślę, że Sherendur to mógłby być właśnie on. To mógłby być ten piłkarz. U Czwanczary możemy negocjować bezpośrednio z tym piłkarzem. Na to czekałem. Po to tutaj przyszedłem, drodzy widzowie. I to się nazywa tak zwane 300 IQ teraz w tym momencie. A ja jeszcze zweryfikuję wszystkich w takim razie. Mateusz Cunha? Nie. Jay Strafford, a nie mogę tutaj zmienić jakiegoś tego wyglądu, czy coś takiego, żebym mógł od razu mieć wgląd na to, czy dany zawodnik jest tutaj do podpisania za darmo, czy nie? No nie mogę. No nie mogę, no dobrze. Kalimuendo cały czas, o i z Kalimuendo przedłużyli kontrakt. To w pełni zrozumiałe. Elias Husni, Joram Zague, Sherendur, Chiquete i Czwanczara. Nie no, z Czwanczarą zaraz kontrakt będziemy sobie renegocjować, spokojnie, zobaczycie, jeszcze ta sytuacja z Czwanczarą zostanie naprawiona i to z nawiązką. Patrick Dorgu, Samson Baidu, Lauritsen, życzę ci jak najlepiej, Lauri. Jak najlepiej, Lauri, ci życzę w tym Manchesterze United. Thierry Silla, kurczę, ładny progres też robi ten Thierry Silla w tej Alwechdzie. Gabriel Bernard, Frederic Alves, też życzę wszystkiego najlepszego. Noam Antoine. No i dobra, dalej już raczej nie są zawodnicy, którzy by jakoś mieli nam odmienić nasze życie, więc przechodzimy bezpośrednio, indywidualnie do negocjacji. Możemy negocjować bezpośrednio z tym piłkarzem, aby przekonać go do przejścia do nas. Będziemy musieli zaproponować wynagrodzenie w granicach... A czemu? Co? To niezłe negocjacje bezpośrednio z danym zawodnikiem. Fajnie, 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 czyli jednak nie możemy tego jeszcze zrobić. Zaraz się okaże, że oczywiście Czwanczara stanie się wolnym zawodnikiem i nagle odejdzie do innego klubu, znając życie, tak będzie. Ej kurde, ja nie wiedziałem, że my z tym Lens gramy aż teraz na takim styku. Lens ma 2 punkty przewagi nad nami, jest jedno miejsce nad nami, więc wygrana z Lens poskutkuje niczym innym jak awansem.
Merci d'être avec nous. Nous allons pouvoir écouter vos questions.
Romano, bardzo szczęśliwy, umniejszymy troszeczkę jego występowi, chociaż nie wiem, dlaczego to się tak nazywa.
C'est parti.
Nie uważam, żeby to było bezpośrednio umniejszanie temu występowi. Każdy zawodnik może pomóc zespołowi w odpowiednim momencie, wystarczy właściwa mentalność. No dobrze, to może w takim razie umniejsz występowi, czy umniejsz znaczeniu, nie mam pojęcia, to może faktycznie, żeby kontrolować jakoś to, ale jednocześnie spropsować tego zawodnika. Nie mam bladego pojęcia. Analiza drużyny przeciwnej. Tak wyglądają nasi przeciwnicy. El Ayanoui jest jakoś totalnie zmęczony i wątpię, żeby on tutaj w tym meczu miał grać, ale jedna rzecz, której wam nie zdążyłem pokazać, to to, że w ostatnich 5 kolejkach wygrali 4 mecze zawodnicy Lens, a tylko raz zremisowali. Teraz Presnel Kimpembe, poszło zgodnie z planem mu powiedzmy. Bouchard mówi, że musi grać częściej, mamy tego świadomość. Bouchard i spokojnie będziesz grał częściej, chociażby ze względu na kolejną kontuzję kolejnego zawodnika. U nas ofensywnego to myślę, że raczej jesteś tutaj pierwszy w kolejności do wejścia z ławki rezerwowych. W ogóle nasza ławka rezerwowych chyba w końcu się w miarę jakoś naprawiła, że tak to określę. I czy jeszcze kogoś możemy tutaj wprowadzić? Bitshiabu, Kimpembe, wiecie co, ja bym chciał zobaczyć tutaj od pierwszej minuty powrót tego duetu Kimpembe i Guliasz. Barinaga, Romano, Mercier, Zaire Emery, Toure, Bouchet, Valdimarsson. Lecimy z tematem, drodzy widzowie. Na zasadzie widoku taktycznego kontynuujemy naszą przygodę w lidze. Ja wam przypominam, że w trakcie, kiedy wy oglądacie te odcinki, ja jestem na wyjeździe, więc te odcinki są dogrywane do przodu, stąd też proszę was o wyrozumiałość, byście zwrócili uwagę na to, że te odcinki nie bez powodu są teraz krótsze niż są zazwyczaj. A zatem Costa. Już doskakuje do niego Jordan Mercier. Zobaczymy, czy teraz z kolei to przeskoczenie na 4, 2, 3, 1 też trochę potrwa. Tivadar Guliasz kapitalnie, podoba mi się naprawdę. Tivadar Guliasz też, no nie chcę powiedzieć, że rośnie na ulubieńca, ale jest na pewno też zawodnikiem, do którego czujemy jakiś sentyment i nie bez powodu, no oczywiście, wychowany przez nas, tak jak Jordan Mercier, jak Alan Touré, jak Thierry Bamba, jak Lucas Bouchet czy Valdimarsson. Raymond do Pereiry da Costy, Kimpembe, uuu, matko boska, potężny strzał Pereiry da Costy, który wylądował na poprzeczce. I gdyby tylko o 2 cm niżej ta piłka leciała, to obawiam się, że to nie wpadłoby, to by nie wylądowało na poprzeczkę, tylko idealnie za kołnierz Daniela Pereca by wpadło. Zagranie na skrzydło, Ioannidis i Tivadar Guliasz. Aj, stracił piłkę Guliasz w tym pojedynku, Ioannidis. Ej, i widzicie teraz, porównajcie, jak kiedyś była taka sytuacja, gdzie w takim miejscu tak szeroko się ustawił, bodajże Radek Witek chociażby, no nie chcę gnębić tego Witka, ale tak szeroko się ustawił, że po krótkim słupku dostał bramkę od razu. Perec kapitalnie asekurował to nogą. Nie, nie, no kurwa, co się teraz stało? Dlaczego się wszyscy łamią? Dlaczego Warren Zaire Emery jest cały czas połamany? Dlaczego on, to jest zawodnik z takim potencjałem, to jest zawodnik tak dobry, a jednocześnie jest tak absurdalnie szklany, że to się w głowie nie mieści. Ja nawet nie wiem, do czego tam doszło. Nie zdążyłem zauważyć. Nie zobaczyłem. Powtórka mi to pokaże? Aha, chłop stał, nagle coś go zabolało w kolanie i koniec, schodzi. No to zajebisty uraz. Zaire Emery, 16 minuta, traci... No dobra, to jeszcze niech Kimpembe zgarnie kontuzję i już jesteśmy w domu. Jeszcze niech, proszę, Kimpembe tutaj i mamy ten ukończony tercet wielki, który mówiłem. Czyli trzech najlepszych zawodników, trzech z kontuzjami.
I jeszcze bramka na dokładkę. Lens wychodzi na prowadzenie w 20 minucie, a nasza sytuacja zaczyna wyglądać już coraz mniej kolorowo, tak bym tylko powiedział. Guido Romano. Fajnie, że tam był. Szkoda, że tak trochę nie bardzo było widać jakiś wkład jego specjalnie. Bouchard. Świetna precyzja przy tym zagraniu. Mercier i Bouchard. Valdimarsson. Jezu Chryste, ja myślałem, że Valdi też tutaj był kontuzjowany, ale Valdi na całe szczęście jest naprawdę, ma nogi ze stali. Bouchard, Valdimarsson, Valdimarsson! O kurde, dobra, szczerze powiem, byłem pewny, że to jest gol. W takich sytuacjach Valdi nie przyzwyczaił nas do tego, że się myli. Faktycznie pomylił się o zaledwie kilka centymetrów, ale byłem pewny, że to jest bramka. No dobrze. 25 minut gry za nami. Kalidou Koulibaly, jest obok niego Lucas Bouchet i nie do końca sobie Lucas Bouchet poradził. My natomiast teraz wysoko ustawionym blokiem defensywnym świetnie rozbiliśmy atak Lens. Niestety Alan Touré nie rozegrał tej piłki tak, jakby należało. Bouchard. Zagranie do Boucheta. Valdimarsson. Valdimarsson i Jordan Pickford broni. 32 minuta, dośrodkowuje Bouchet, jest tam Kimpembe, jest tam Barinaga, mamy kim grać głową. Raymond wybija tę futbolówkę, Tivadar Guliasz na całe szczęście był na przedpolu, by zgarnąć te drugie piłki. Presnel Kimpembe, Alan Touré. Nie ma do kogo grać, strasznie gęsto. Mercier, teraz tam do Guido Romano mogłeś podać, ale no już za późno. Bouchard świetnie znalazł lukę do Boucheta, ten oddaje do Boucharda i to jest kapitalny gol. I może ten moment słabości takiego zawodnika jak Warren Zaire-Emery będzie znowu momentem rozbłysku formy Lucasa Boucheta. Między innymi cudowna asysta, no przyznajcie się, kiedy ostatni raz widzieliście asystującego Lucasa Boucheta? No właśnie. Tymczasem Jean Bouchard wszedł z ławki rezerwowych, zastąpił na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego Alana Touré i mamy efekt widoczny na załączonym obrazku. Gol wprowadzonego z ławki rezerwowych Francuza w 40 minucie. PSG wraca do gry, ale Lens chce bardzo szybko pokazać, że to oni są tutaj tą lepszą, mocniejszą stroną. Na całe szczęście strzał Ioannidisa pewnie łapie Daniel Perez. Tivadar Guliasz. Barinaga. Górą do Boucheta. Kalidou Koulibaly. Bouchet podniósł się tam, chociaż powiem szczerze, nie zazdroszczę. Nie zazdroszczę Lucasowi Bouchetowi pojedynków fizycznych z Kalidou Koulibalym. To jest taki byk, że głowa mała i skacze razem z nim do główek mający 1,63 m w kapeluszu Lucas Bouchet. No interesujące to są na pewno rozwiązania. Tymczasem zagęszczenie szesnastki odpalone i podłączamy Guido Romano do ofensywy. Oczywiście, jak zawsze. Thierry Bamba!
Nie ma bramki! Ej, co jest? Ja już tyle razy widziałem tę animację, tyle razy widziałem tę piłkę w siatce, ale teraz się tak nie stało. Isak Toure przy liczbie rzutów rożnych, którą mamy w tym meczu, myślę, że ten zawodnik może się nam przydać. Raymond. Abdul Samed. Ioannidis. Ajajajajaj, wysoko wyszedł Guido Romano i Isak Toure, i teraz Isak Toure, Ioannidis! Broni Daniel Perez. Całe szczęście, że mamy Pereca jako ten ostatni bastion. Barinaga. Toure. Toure do Toure. Bouchet. Bouchard. Ależ. Jean Bouchard. Świetnie. Może zagrywać do Valdimarsona. Dopiero do Lukasa Boucheta. Waldi, jest gol! Pięknie! Cudownie, kurczę! I to wszystko za sprawą tego naszego tercetu, czy tam kwartetu, jak jeszcze w to wliczymy Thierry'ego Bambę z Akademii, chociaż cała akcja była prowadzona prawą stroną, więc był Bouchard, Bouchet i Valdimarsson. To teraz na dobrą sprawę tercet BVB można by zamienić na kwartet BBBVB, albo BBBVB, albo BBBV, VBBB, BBBV, BBV, BVBB. Dajcie znać, która wersja jest waszą ulubioną, czy VBBB, czy BBVB, czy BBBV, czy BVBB. Piszcie w sekcji komentarzy, oczywiście. Zapraszam was niezwykle serdecznie. Zastanawiam się, czy jest tutaj osoba, która na przykład jest w stanie to przerobić i... No w sensie myślę, że jest potencjał do zrobienia z tego jakiegoś remiksu albo przerobienia tego na coś, ale... No nie wiem, ja się nie znam się na muzyce, nie mam pojęcia. Tymczasem Isak Toure zagrywa górną piłkę do Lukasa Boucheta, ten nie bez problemów opanowuje tę futbolówkę, która... Co to była za rotacja? Czy wy kiedykolwiek widzieliście piłkę, która by leciała w taki sposób? Proszę. Proszę, zatrzymajmy się na chwilę. I czym prędzej nim dotrze do nas, że to jest bez sensu. Aha, nie mogę cofnąć? Czy mogę? Przewiń. Nie mogę. Okej, powtórki też nie działają. No i zajebiście. Powtórki były jakie były. Każdy wiedział, jak to zrobić, jak to ogarnąć. To nie. Zmienili kurwa powtórki, wprowadzili jakiś highlighter, replay i też powtórki nie działają. I zajebiście. Powiem wam tak, że EA Sports, mam wrażenie, że to jest taki odwrócony Midas. Wszystko, czego nie dotkną, zamienia się w gówno. I to jest niesamowite. Niesamowite jest też to, że my cały czas w to gramy. Jesteśmy po prostu... To jest patologiczne uzależnienie. Lucas Bouchet. Valdimarsson.
Valdi, aj, myślałem, ale tam tyknął mu piłkę tuż przed potencjalnym strzałem Kalidou Koulibaly. Juan Barinaga goni Zakariana. Zakarian, jest przy nim Argentyńczyk, dośrodkowanie w pole karne. Presnel Kimpembe, kapitalnie. Jean Bouchard walczy z Pereirą da Costą. Pereira da Costa broni fantastycznie Daniel Perez. Dobra, uwaga. Czy będę mógł przeprowadzić zmiany, czy tym razem? <laughs> Hehehe, zmiany także się zepsują. Zaraz sprawdzimy, zaraz to sprawdzimy, ale na razie wygląda skład ok, więc teraz uwaga. Jestem w stanie coś zmienić, czy nie jestem w stanie coś zmienić? Próbujemy wprowadzić Traore. Mogę wprowadzić Traore, ale nie chcę. Wprowadzimy jednego Merciera i wprowadzimy sobie pana Siake Cissé w miejsce Bamby. No i powiem wam, że Kimpembe jest tak zmęczony, on już oddycha tam pośladkami, że w jego miejsce wrzucimy sobie tutaj Bitshiabu. Proszę bardzo. Czy kogoś jeszcze możemy wprowadzić? A dawajcie tego Smitha. A nie, bo wykorzystaliśmy limit zmian. No to nie. Jak wykorzystaliśmy, to nie. Bronimy teraz tego pozytywnego rezultatu, panowie. Suszymy ząbki. I gramy jak najlepiej tylko możemy w defensywie, więc odpalamy także styl defensywny. Koncentracja. Guido Romano dobrze wybija tę piłkę. Mercier zmieniający Turę, Bitshiabu zmieniający Presnela Kimpembe i jeszcze Ioannidis gol. No to to by było na tyle, jeżeli chodzi o suszenie ząbków i bronienie dobrego i korzystnego wyniku. Kto tam usnął? No niestety, ale nasz duet nowy środkowych obrońców, czyli i Isak Toure i El Shadali Bitshiabu, ostatnie co zrobili w tej sytuacji, to popisali się grą w defensywie. Juan Barinaga. Może jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Lucas Bouchet. Ajajaj, już chciałem powiedzieć, że widać tam ten jego charakterystyczny dribbling, ale niestety Lucas Bouchet stracił tę piłkę, a to oznacza, że Zakarian leci tą lewą stroną na złamanie karku, dogrywa w pole karne, wybija to na całe szczęście ten dwumetrowy kloc Isak Toure. Barinaga, zagranie po ziemi, ale znowu niecelne, znowu czekał tylko na to podanie Zakarian, by je przechwycić. Lens cały czas w naszym polu karnym. Ioannidis oddaje. Jezu Chryste, Perez, więcej szczęścia niż rozumu teraz miała nasza defensywa. 90. minuta, to jest ostatni moment na ten zryw, na ten decydujący atak, który pozwoli nam jeszcze przeprowadzić najważniejszy atak w tym meczu. Najważniejszą akcję. Mercier, panowie, ale do przodu, co? Może do przodu. Więcej trochę wigoru, więcej wiary. Nie do tyłu, bo zaraz skończy sędzia. Jakbym był trenerem, to w tym momencie ten łeb, który podał piłką do tyłu, by oberwał bidonem w łeb. Po prostu nie wiem. Wiem, że stałbym na drugim końcu boiska, ale bym samo naprowadzający bidon z wodą po prostu posłał tak, żeby w ten jego pusty łeb trafił. 93. minuta. Sędzia dolicza minutę, jeszcze patrzy na zegarek. No dobra, dam im rozegrać tę ostatnią akcję. Ten ma przed sobą zaledwie 7 zawodników, więc co robi? Gra do tyłu. No nie wytrzymie.
Drodzy widzowie, doczekaliśmy się pierwszego remisu w lidze. Doczekaliśmy się także kolejnej kontuzji, co jest w ogóle nieprawdopodobne. Na ile? Na ile wypada Warren Zaire-Emery? Tym razem więzadła. Więzadła w piszczelu poszły, Warren Zaire-Emery już jest kurwa jak Robocop. Przepraszam, przepraszam za słowa wulgarne, ale Warren Zaire-Emery jest naprawdę już Robocopem u nas w drużynie. Każda część jego nogi była złamana, naciągnięta, zerwana. No i teraz Warren Zaire-Emery wypada zaledwie na 4 miesiące. Nie no, to jest niesamowite. Mamy takiego grajka. Siedzi u nas, gra, ma super potencjał, świetny chłopak w ogóle, kapitalny. Ale trochę zaczynam się z nim czuć tak, jak czuję się z Reece'em Jamesem w Chelsea. A to trochę łamie serduszko.